Gmina Dąbrowa podpisała umowę partnerską z marszałkiem województwa opolskiego na realizację programu LIFE, którego celem jest poprawa jakości powietrza w regionie. Udział w nim biorą 42 gminy z terenu województwa opolskiego.
Przystąpienie do tego projektu uważam za obowiązek w stosunku do tak naprawdę zdrowia, bezpieczeństwa naszych mieszkańców i prognoz środowiskowych. Przede wszystkim projekt musi zapewnić nam taki spójny sposób działania, monitoring tak naprawdę tego powietrza. Program przede wszystkim był bardzo dobrze przygotowany i polega na tym, że będziemy musieli zatrudnić eksperta, profesjonalistę w zakresie ochrony powietrza, który będzie dokształcany i przede wszystkim będzie współpracował z Uniwersytetem Opolskim, z Politechniką Opolską i z Zarządem Województwa Opolskiego w celu właśnie wyznaczenia sobie tych spójnych celów i dopracowywania kierunków działania.
W naszej gminie już w tym roku ma rozpocząć pracę gminny koordynator programu ochrony środowiska, który będzie wspierać mieszkańców i pomagać w wyborze ekologicznego źródła ciepła. Jednocześnie koordynator będzie doradzać, gdzie i w jaki sposób poprawić termoizolację budynku. Zajmie się także audytem energetycznym i stanem pieców w gminie.
Przed nami trzy takie bardzo ważne elementy finansowania naszych polityk na najbliższe lata. Po pierwsze polityka REACT-EU, która jest najbliżej nas do realizacji do 2023 roku. Następnie fundusze europejskie dla województwa opolskiego z tak zwaną rezerwą regionalną i Krajowy Plan Odbudowy. Każdy z tych komponentów finansowych zawiera sobie bardzo wyraźne wymogi w zakresie wytycznych środowiskowych i klimatycznych, bym tak to nazwał, tak? Więc na pewno wszystkie projekty, które będzie pisała gmina, wszystkie projekty, które będą pisali beneficjenci, prywatni, stowarzyszeniowi, będą bardzo mocno naznaczone na ten aspekt ekologiczny, środowiskowy i klimatyczny. Musimy po prostu powiedzieć, lub też celowo zmienić sposób myślenia. Po prostu korzystajcie z tej energii, już nie montujcie żadnych pieców na węgiel, próbujcie myśleć innymi po prostu kategoriami.
Województwo opolskie jako jedyne w Polsce starało się o pieniądze z unijnego programu LIFE. Całkowity koszt wniosku to ponad 10 milionów złotych.